Ale oczywiście przedstawi bardziej.
Otóż, słuchajcie, młodzi przyjaciele, stanowimy taką grupę patriotyczną z Warszawy, czyli Warszawa was pamięta, stara się pamiętać, przynajmniej w takim zakresie, jaką my reprezentujemy, ale na pewno właśnie i też Międzynarodowy Ruch Katyński, Międzynarodowy Rajd Katyński, na pewno wielu ludzi dobrej woli, wielu ludzi z Kresami związanych, którzy mieszkają w Warszawie, jest sercami z wami. Dlaczego uczestniczymy drugi raz? Dlaczego uczestniczymy w tym waszym święcie, tak, w tym waszym biegu, w tej waszej sztafecie? Otóż zachęcił nas do tego 2 lata temu pan Leszek Rysak z Międzynarodowego Rajdu Katyńskiego podczas spotkania patriotycznego, jednego ze spotkań patriotycznych, które w Warszawie nasze stowarzyszenie urządza, celem właśnie pobudzania myślenia, myśli patriotycznej, budowania dumy narodowej. I pan Leszek Rysak powiedział tak: słuchajcie, jeżeli wy nie przyjedziecie do tego Wilna, tu z Warszawy, to kto tam przyjedzie? No to na tak postawioną sprawę oczywiście nie mieliśmy wyboru, no trzeba było przyjechać pierwszy raz. Ale tak naprawdę to oczywiście trochę to żartem jest, że musieliśmy, że to pan Leszek Rysak, że tak powiem, na nas jakby wywarł presję. Też powód jest trochę też inny. Otóż powiem trochę też o sobie. Otóż ja jestem Suwalczakiem. Jestem tak samo jak wy, no z tej ziemi, tyle tylko, że przydzielonej granicą, trochę inaczej się ukształtowała, ale w sumie osoby tak samo się nazywające, z których ja nie mam kontaktu, z którymi ja nie mam kontaktu, też tutaj na tej ziemi mieszkają, leżą na rosie, więc jakąś więź taką po prostu poczuwam, to taką, słuchajcie, takiego ducha kresowego, takiego ducha litewskiego w starym rozumieniu mam w sobie i na pewno pan Leszek Rysak, jak wspomniał o tym, że jeżdżą tutaj do was, to ten duch się we mnie też odezwał i razem z przyjaciółmi właśnie postanowiliśmy pierwszy raz do was przyjechać. W miarę możliwości będziemy przyjeżdżali kolejny raz. I kolejne razy. Jesteśmy ludźmi, którzy już pracują, czyli nasz ten czas jest, no wiadomo, trochę bardziej ograniczony, ale mimo wszystko staramy się być z wami myślą, wspierać was o tyle chociaż duchem, pokazać wam, że nam na was naprawdę zależy. Cieszymy się bardzo, że razem tutaj z przyjaciółmi, że jesteście taką grupą pełną patriotyzmu, pełną świadomości, że tu jesteście, że nie porzucacie tej ziemi, że kultywujecie na niej polskość. Jesteśmy wdzięczni waszym rodzicom i w szczególności dziadkom.
Którzy mogli stąd wyjechać w granice Polski ukształtowanej po pakcie, po traktacie jałtańskim między Odrą a Bugiem, mogli to zrobić. Mogli żyć normalnie gdzieś we Wrocławiu, gdzieś w Gdańsku, gdzieś w Szczecinie, gdzie by polskości ich nikt nie przeszkadzał, nikt by nie kwestionował, nikt by nie starał się im przekręcać imion i nazwisk, zapisywać w jakimś dziwnym brzmieniu. Nikt by nie nakazywał im zmieniać tabliczek na domach ich ulic, nikt by im nie nakazywał robić, nikt by im nie bronił zwrotu i oddania ich własnej ziemi. Nie byłoby takich po prostu problemów związanych z codziennym życiem. W związku z tym jesteśmy wdzięczni waszym dziadkom, że tutaj zostali i tą polskość kultywują i przekazali ją wam. Otóż, drodzy harcerze, postanowiliśmy przywieźć wam taką drobną pamiątkę o Kresach. Tutaj to jest takie kompendium wiedzy kresowej, wiedzy historycznej o znaczeniu tej kresowej ziemi, w tym również Wileńszczyzny, dla kultury, dla narodu polskiego. Chciałbym wam powiedzieć, że około 90% polskich bohaterów narodowych pochodzi z ziem leżących obecnie na wschód od granicy Bugu, tak? Czyli zarówno Kościuszko, Moniuszko, Piłsudski, Lelewel, Traugutt, Orzeszkowa, Juliusz Słowacki, cała plejada polskich bohaterów wiecznych narodowych, no oczywiście Mickiewicz, pochodzi z tej właśnie ziemi. Chciałbym powiedzieć, że na konferencji pokojowej w Paryżu w 1920 roku Eugeniusz Romer, poproszony przez przewodniczącego polskiej delegacji na konferencję pokojową, celem uzasadnienia przynależności do Polski ziem kresowych, tak zwanych ziem zabranych, sporządził mapę, na której poprzyklejał w formie chorągiewek do miejscowości, w których urodzili się polscy bohaterowie narodowi, chorągiewki z poszczególnymi nazwiskami. I to przekonało, drodzy przyjaciele, uczestników z innych państw, przywódców innych państw i narodów uczestniczących w tej konferencji, że ziemia kresowa jest ziemią polską, niezależnie od tego, jak bardzo rozliczają nas z tej polskości na Kresach Rosjanie. Drodzy przyjaciele, zatem przekazuję tą książkę na ręce druhny Julii wraz z mapą Polski z roku 1771 roku, a więc przed rozbiorami, żeby każdy mógł zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało z nazwami w języku polskim. I celem udowodnienia, że w Polsce o was coraz więcej się mówi, coraz więcej się myśli, przedkładam taką gazetkę wydawaną, nazywa się Polska Niepodległa, jest w niej załączany dodatek kresowy, na pewno wielu z was zainteresuje. Zainteresuje, tak. To. Zatem
Bardzo dziękujemy. A teraz poprosimy Głowna o piosenkę.